Z tej strony Patriozo, dzisiaj jest ze mną mój kuzyn.
Cześć.
Zaraz się ze mną połączy. Najpierw odbiorę coś za darmo w sklepie. Pisało, że coś jest za darmo.
Dobrze.
A, dobra odznaka.
No
Ciekawe za co jest. Za Sylwestra czy coś?
tak. Bo
Podsumowanie, tak, podsumowanie roku.
już dawałem takie rzeczy bardziej.
Podsumowanie roku jest.
Takie odznaki.
Już dodaję mojego kuzyna. Już cię dodaję.
Czekaj, najpierw sobie biorę tą odznakę.
Graję sobie na duo, wezmę sobie Surge'a.
No okej, biorę tego. Dobra. Może zmienimy postać. Dobra, weźmiemy sobie wozę z kinkiem.
Mówiłem, że będzie dużo się filmów, ale pojawi się jeden. Potem będę nagrywał tak znowu na zmianę, raz na ten kanał, raz na ten. O dobra.
Dobra. Mamy trzy.
Ty umiesz bo na szczęście grać.
Spike jest też.
A Spajka to weź.
Tutaj Spike i Kolcik.
Już mamy 4 cuby, to bardzo dobrze.
Kolcika S. Kolcika można S wziąć.
O, to jest ten świąteczny Spike.
Spike'a trochę mniej, tak nie na S w ogóle.
Jak będę miał podskok, to pójdę. Na razie to...
Bo o kurde, o kurde, o kurde.
Ej, dobra, o kurde. Widzowie.
Frank, Frank, Frank.
O kurde.
Rebeka.
Pokonają już nas na starcie.
Nie. Mówię Franka na daleko. To mi się
Ja bym się na nich teleportował, tylko że są we dwójkę, to nie mam szans.
zatem tam jest Frank. O kurde, o kurde, chłopie, zablokowali mnie. I umarłem niestety.
Oj, Spajczek. Kurde, uciekła sobie. Chyba poczekam na ciebie.
Dobra, bierz Kuba, bierz Kuba. Bierz, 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 bierz.
Bym zaryzykował i na niej skoczył. Darryl pewnie ucieknie wtedy ultem.
Dobra.
O kurde. O kurde, skoczyłem przez przypadek. Dobra. Oj, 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 oj.
Dobra, ja zabiłem B, ale
Musiałem się teleportować, bo to Spajka dużo mi zadawało. O kurde.
będzie mały problem. Znaczy, Colta można porobić?
Dobra.
No dobrze, dobrze. Tam mój ult ich.
O, on ma ulta.
O kurde.
Podskoczę w razie czego. Ej, dobra, on jest martwy. O kurde. Dobra, uciekaj.
Ja też zabrałem. Po co? Nawet ja tutaj rzucę.
Bomby zostaw sobie na później. Albo tu rzuć pod siebie. O kurde. Dobra, dobrze.
Dobra, już możemy iść.
Wiem, że Kurde, odepchnęło mnie.
I tak mamy małe szanse. No nie mam szans.
Kurde, na hita cię wziął, na hita cię wziął, chłopie.
Prawie. Ale tysiaka miał. Gdybym na niego skoczył dobrze, to byśmy go pokonali.
No jak ma 22 cuby, no to...
Zaraz 21 ranga, widzimy na Sergiu.
Ja prawie 16 dopiero. No dobra, może zagram jakimś innym, żeby mieć pograć. Weźmiemy sobie 8-bita. Dobra.
Jak już widzieliście, mam 14 tysięcy. Miałem nagrać, ale nie nagrałem.
Ja mam dopiero 7.
Mam koniec karnetu. Oj, czemu to się... Co jest?
Dobra, tam ci skrzynkę na daleko będę rozwalał.
Dobra, ja lecę już.
Dobra. O, tam jest Squeak. Próbuję go wziąć. O kurczę, o kurczę, o kurczę. O, jest.
O, ścina.
Nie, mnie zablokował ten.
A mnie ścina. O kurde.
Uważaj.
No tylko, że ja się czasem ruszyć nie mogę naprawdę. Tam jest Dynamike chyba.
Dobra. O, o. Dobra, jak się już...
Dobra, już na bita.
Dobra, tam jest Dynamike z ultem, więc tak nie szalej.
O kurde.
No właśnie, ja o tym mówiłem.
Ja już dwie teleportacje zużyłem.
No ja mnie porobili.
O kurde, tam szelka jest. Nie, tak ścina, widzę. Będę musiał zaraz trzeciej teleportacji użyć ostatniej.
Dobra, jeszcze nie musisz. Jeszcze...
Nie, na razie jestem bezpieczny. Bierz go! Dobijaj.
Nie mogę, bo tego głupiego... Nie, o nie, o nie.
O nie, poświęciłem. Dobra, nie zabił cię. Weź go.
Nie musiałem uciekać, bo mam mało HP.
Ale trzeba go zabić, bo będzie po drużynie.
Okej, go zabiłem.
Bo mi zacina i ja w murku się buguję.
Już go zabiłem go. Tutaj sobie rzucę, bo nie wiem, gdzie oni są.
Tam są. Dobrze, dobiją.
Nie mogę, uciekło mi. Shit.
Dobra, zabiję ją. Nitę.
Gdzie jest szelka?
Tu gdzieś.
Oj, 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 oj.
Dobra.
Uważaj trochę.
Znaczy na daleko jestem, ale jak już się Nita odrodzi.
Więc trochę uważaj.
Ona może mieć gadżeta, bo jej dwa użyła już, dwa użyła.
Nie trzy, bo... Tak mi się wydaje, że trzy, bo widziałem jak...
No bo jednego na mnie użyła, jednego tam do tego i wcześniej pewnie też użyła, więc raczej trzy. Siema.
Dobra, dobijam.
Dawaj, dobra.
Dobra, zrobiliśmy. Gramy ponownie.
No.
W ogóle 8-bita wbijam dopiero na 10. rangę.
Twoja najwyższa ranga to która moja 21, nieważne.
Moja 23.
Aha, ok.
I zaraz będę ją wbijał dalej. Bo szelkę bierzemy, widzę. Muszę w końcu na 25 rangę wbić. Poradzisz sobie tam?
No, już mam dwa cuby ci zdobyłem, chłopie, to.
O, jestem w pułapce.
Tak?
Znaczy jestem na środku, ale nie będę wychodził.
Dobra, widzę cię, widzę cię, widzę, widzę.
Bo mnie bili wszyscy na początku, ale potem już sobie odeszli.
Dobra, no nie jest.
O! Dobra, Daryl to tam się załóż. O kurde, weź ich, weź ich, dobra.
Nie mogę.
O nie, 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 nie.
Shit.
Uciekam. Dobra, teleportuję się zaraz, ale nie, bo teraz mają pełne HP.
Nie, nie, jeszcze nie.
Trzeba ich dobić. O, dobrze. Kurde, szkoda, że uciekł. Tu jest ten El Primo. O kurde, dobra, rakietą dostał. O kurde, on mnie dogonił. Weź. O!
O
Uciekł. Co za debil. Ja widzę, widzieliście, to uciekł.
4 HP miałeś, chłopie. Jakby mu się ładował tak jak bus ult, to...
Poddał się. O kurde.
Ej, co ty zrobiłeś w ogóle, ty chłopie?
Nie. Ja chciałem na później dopiero i by się teleportował, bo zacina!
Ale chłop.
A ja nie klikałem nawet tego.
Dobra. I tak na razie większość rundek wygraliśmy. Ja miałem minus 2 i plus 16.
Jak ja w biegu na 21 rangę, to biorę szalekiem.
To szelkę.
Ej, szkoda, że trzeba filmom tytuły nadawać, bo jakby tego filmu bym nie tytułował. Bo nie mam pomysłu, bo w sumie wszystko robię. Zawsze tak to wbijam na jakąś rangę lub coś. A tutaj po prostu se gram.
O kurczę, o kurczę, tik do mnie strzela.
Będzie gram z kuzynem odcinek drugi.
Oj. Uwaga, bo tik do mnie idzie.
O, mają już te spajki złote. Ej, dobra, on awczy.
Dobra, dawaj go, dawaj, lecisz. Ma mało HP.
No weź, nie mogę, bo w koletkę mi strzela.
Kurczę, odepchnął mnie chłop.
O kurde.
Miałem 6 cubów, ta koletka to mały problem.
O kurde, Tik ma ulta, boję się go.
Bo ja właśnie przegrałem.
Ja właśnie też przegram.
Dobra, jeszcze nie, jeszcze nie.
Tam jest Tik chyba.
Gdzie?
W tych krzakach.
Aha, ok. Dobra, tam idzie ten. Dobra, pokona Essa robimy.
No, był.
No skocz!
Porobiłem Gale'a.
Przegrałem przez to, że mi nie chciało skoczyć, bo klikałem i mi się nie skakało.
Aha, o.
A Cuba ci chyba jednego zdobędzie, nie?
Nie, ja sobie zdobyłem.
No przecież ja Tika zabiłem. Ona musiała wziąć.
Kurde, ona miała 900 HP, ale...
Koletka z 12. O chłopie, dawaj!
Dojedzie mnie. Dojedzie mnie.
Dobra, dojadę ją.
Nie, już nie ma szans, już ma 7 ponad tysięcy.
Już nie.
O kurde, chłopie.
Ucieknę zaraz.
11 prawie ma tysięcy.
No, teleportowałem się, ten internet jest...
Jo. Dobra.
Wywali mnie, ale muszę internet zmienić.
Dobra, mam 10. rangę
Wywaliło mnie, ale musiałem internet zmienić na swój.
plus 100 kojsików.
Żeby się ratować. No, jak błąd łączenia, jak mam swój internet?
Dobra, mam 900 kojsików prawie.
Co za debile.
Zobaczę, ile jest.
No internet mi działa. A dobra, bo straciłem pakiet, zapomniałem, dobra. To sobie zmienię przy okazji na szelkę.
Za 10 tysięcy tam jest. O kurczaki pieczone.
666 pucharków.
Dobra, może zmienię 8-bita. Wezmę może se zagram Max. Dobra.
Już mam pomysł na tytuł tego filmu.
Dobra, idę w dół.
Mam nadzieję, że szelką nie przegram. Tylko, na którą masz rangę na max?
15.
Kurde, nie wiem, czy masz jakieś szanse. Bo oni mogą cię mieć. Bo ja mam 23, to wiesz, chłopie. To nieprofesjonaliści będą.
No i co? To chciałbyś.
Oni mnie nawet nie trafili, dobra. Żartowałem z tej plus.
Uwaga, bo tutaj jest Edgar w tamtych, gdzie teraz strzelę. W tamtych krzakach jest Edgar.
Wiem, widziałem.
Tam jest kolcik, a w tamtych jest kruczek.
Chodź, tu wiem, że masz ulta, ale ścina.
Tam jest Edgar. O, dostał właśnie ode mnie. O kurcze, jeszcze kruk. Dobra. A gdzieś chyba tam uciekam.
Tam jest kruk.
O kurcze, tak. Muszę uciekać do krzaczków, bo to mnie będzie leczyć, a tak to mi spada. Dobra, leczcie mnie krzaczki i spadam. Dobra, mam prawie 5000 HP tylko. Czy nie? Tam jest Edgarek, Edgarek.
No, który właśnie podskoczył.
I zmarnował ulta.
Dobra. Idę od drugiej strony, go pokonam. Ty go i od tamtej, ja od drugiej idę. Uciekaj. O kurde.
Dobra, dwóch na mnie Edgarów skoczyło. A już nie miał szans. Oni się leczą, jak biją, no to to...
Jest ten kruczek gdzieś tam?
Nie wiem, gdzie poszedł.
Kurde, jeszcze 4 drużyny.
Kolcik jakiegoś...
A już strefa taka.
Jakiś kolcik Serge'a pojechał.
Dobra, trzy drużyny, zaraz będzie wielkie starcie. Ci to mówię.
Tak?
Zabili się nawzajem wszyscy.
Kurczę, chciałem do ciebie pojechać.
O nie, on skoczy. Jest po nas.
Tamten, o kurczę, tamten też może skakać chłop.
Jest po nas. A jednak nie, dobra. Ale już jest po nas, ale przynajmniej wielkie start, to mam ulta.
Jest to. 16 cubów, chłopie. No właśnie. Ja go tylko trochę pobijałem. Prawie na pewno skoka w ogóle. Dobra, wytrzymaj te 2 sekundy, chłop.
Już i tak by ci do nic nie dała.
Nie no, ja jeszcze bym miał tą obronę trochę. Miałem jeszcze swojego...
Ale plus 7.
To dobra. Niedługo będę miał w pucharach kasę, nie wiem ile. Dobra, zmienię sobie Max, bo nie umiem za bardzo Max grać. Może wezmę Karla na gadżecie. Dobra. Idę na te. Dobra, już mam 7 ponad tysięcy HP, chłopie, to. Tam ktoś jest, Grifek i Szelka. Dobra, zużywam właśnie na nich gadżeta. Kurczę, co ja zrobiłem? O kurczę. Trochę jej zadałem. Spróbuję na nią pójść. Tylko się boję jej trochę, bo ona ma ulta. Trochę niebezpiecznie będzie do niej iść.
No, ta szelka ma ulta.
O kurczę, o kurczę, nie żyje już. Nie żyje już. Nie żyje. No, porobiłem tylko szelkę. No to tam jeszcze Grifek.
A na środku nikogo nie ma.
Chyba nie ma. No i tam dwa cuby leżą po mnie właśnie.
No.
Tam Grifek mnie pocisnął. O kurczę, tam. O.
Wiesz, że to był tylko klon?
Tak.
No.
Serio? Nie no, jeszcze na hita mnie wziął Dynamike.
A czemu nie bijecie kogoś innego?
Serio to był klon, ja jestem takim głupkiem.
No, on niewidkę właśnie użył ten on. Użył właśnie niewidki, bo to wiem. Jest profesjonalistą.
Tak, chciałbyś.
Jest ten Leon. To, o kurde.
A, trochę ich podpaliłem gadżetem. No i brawo, i przegrałeś. O kurde, twoja, twoja.
No, tylko że to nie moja wina. Ta, ty pierwszy zginąłeś, a poza tym on, nie wiem, czemu się na nas pani, skoro tam byli obok inni na środku.
Ty masz chociaż +1, ja mam 0. Ja mam już na każdym dużą rangę.
No, też mam dużą rangę na każdym poza Darylem. Daryla dropnąłem jakoś 2 lata temu, a mam trzecią rangę dopiero, nie? Bo nie gram w ogóle Darylem.
No ja też nie grałem, ale byłem na 20 rangę potem jakoś, nie wiem.
Tylko jak jakaś misja.
Jak to zrobiłem, albo zrobiłem.
Podpaliłem ich gadżetem. Na chwilę, ale trochę im zadało. Dobra, ja tą Jessie próbuję pojechać. Na razie to nie trafię. Kurczę, chodź tu, Jessie. Dobra, uciekł. Kurczę, jeszcze raz bym musiał kogoś uderzyć, to bym miał ulta. Ale nie ma problem. Kurczę, nie mogę nikogo.
Pomóż!
Nie.
Miałem 2 HP.
Ja się biję z Jessie.
No właśnie i
Nie no, Jessie. Kurczę, no raz bym musiał kogoś walnąć, dobra. Już on nie ma szans. Bo ja mam ulta jeszcze, nie? Kurczę. No to...
przegrałem zaraz.
Dobra, jeszcze 3 drużyny.
O kurde, czemu ja skoczyłem?
No i już chyba przegrali.
Nic nie przegrałem!
O, dawaj, szybko lecisz po to.
No super, że Mortis już jest. Dobra, oddał nam, bo miał mało HP.
Kurczę.
No jest po.
No i się przegrali. Dobra, plus 7. Dobra, gramy ponownie, czy dobra, gramy.
Ja tak na spontanie po prostu kończę. To jakoś jeszcze z dwie rundki zagram. Ej, widzowie, coś nikt nie gra. Fajerwerki nie słychać, no bo nagrywamy to w Sylwestra. Ale jak to obejrzy, kurde, ten nie się wyświetli rok temu, no to nie będzie wiedział co kurde.
Dobra. Teraz lecimy na grubo, widzowie. Pierwsze miejsce musi być.
Może. Mamy 4 cuby.
O.
Idę tam. Tam się każdy bije na środku. Więc nie chcę też tak podchodzić, bo zaraz będzie mały przypał. O, darmo nam dali cuba. Fajnie. No i znowu źle gadżeta. A nie, dobrze, bo on akurat skoczył w gadżeta, nie? O, o. Porobił mnie Edgar. No i już ty też nie żyjesz.
O.
A ty chciałeś ten pierwsze miejsce.
Dobra, ja już nie gram szelką.
A ja Karlem w sumie też.
Minus 8.
A minus 4 plus 4.
<laughs> Ja plus 0.
Aha.
Nawet na minusie, nie wiem, czy nie miałem.
Dobra, biorę El Primo, bo dopiero sobie dzisiaj gadżeta kupiłem
No, miałem nawet minus.
za 1000, więc jest spoko. Pierwszy raz tym gadżetem. Kurczę, mam tylko Leona, ale chciałbym mieć jakiegoś Spike'a, Amber albo jakąś w sumie legendę, poza Krukiem. Nie lubię za bardzo Kruka.
O, Edgar stoi.
Gdzie?
No tam.
Dobra, idę do niego.
Co jest? Jak go strzeliłeś, się ruszył.
Już.
Dawaj ją. No ale co gadżetu nie umie.
Dobra, na S.
Tam jeszcze masz skrzynkę na górze.
Gdzie? Tam gdzieś? Dobra, idę. No jest, dobra.
O kurde.
Kto cię pokonał? Edgar.
Znaczy Edgar na mnie skoczył i mnie bił, to ja się chciałem teleportować i Dynamike mnie strzelił i Edgar jeszcze skoczył i mnie zabił.
Dobra, ja porobiłem tego Edgarka małego.
To nie ten był.
Nie wie kurczaki.
To był taki żółty.
No właśnie od tego zabiłem, chłopie. A nie, ten cię zabił, dobra.
O ten. No, ten od Dynamike'a.
Kurczę, niedługo mam ulta. O, dobrze, dobrze.
O.
Nie.
Dobra, ja skaczę. Przez ten internet. Skoczyłem, widzowie potwierdzą, klikałem skakanie, a coś stało i internet był pokazany, że nie mam. Bez jest bez sensu, jak internet to niby... Kurde, jak nie mam internetu, to niech bot się za mnie włączy.
O kurczę!
To robimy. Skacz. Dobrze. Dobrze bardzo. I uciekaj teraz, uciekaj.
No wiem, bo skok mi nie działa, chłopie, to ja się nie dziwię.
Już jednego gadżeta zmarnowałem, ale...
Ja mam też jednego zmarnowanego. Rosa. Dawaj go. Dobra, pokonałem go. Teraz Rosę dawaj.
Kurczę.
Kurde, weź ją.
Tak, ja mam dwa cuby, chłopie. Dobra, już.
No, nie mogę skoczyć.
Uwaga, bo bus już się ma.
Aha, nie ma.
Ale chłop.
Dobra, zrobi se ulta na mnie. Chłopie, nie. Nie mam już gadżetów, ale będziesz ty to.
Dobra.
No, dawaj. No, odrodził się. No, podskoczę, daj mi podskoczyć. Już się poddał.
Daj sobie wejdę od razu do dymku.
Przecież my wygraliśmy.
Aha. Ok. Cała mapka w dymku, ale jesteśmy pierwsi, więc jest dobrze. I ten gadżet zarąbisty jest, chłopie.
21 rank.
Ja 17 wbijam dopiero na El Primo. El Primo to była tak jedna z początkowych, ale El Primo mi się za bardzo nie nudzi jako postać.
Szelka też jest dobra.
Dobra, tam są dwie skrzynki, ale tam jest też król.
Kruk, którego mam na hita, tak? O Jezus, nie strzeliło mi. Dobra, ten Surge bardziej bym się o niego bał, no właśnie.
Uwaga.
Dobra, pomścić. Dobra, już jedna drużyna.
Aha. Ok.
Jeszcze przez nas w dodatku.
No to łatwo już.
Lizaczek Leona.
Więc on tutaj jest gdzieś kampi w krzak.
Nie.
Aha. Myślałem.
Pewnie zginął. O kurde, Leon 10 cubów na niewidce.
Tak.
No tu gdzieś.
Serio?
Patrz, widzisz?
O kurczę, chłopie.
Porobił mnie właśnie. Bo chciałem strzelić i patrzę nagle, że się wyskocznia robi i mnie porobił. Skacz, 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 skacz! Daleko mogłeś, dobra, ale gadżet masz. Uciekaj, proszę. Sekunda. Co?
Kurczę.
Dobra, ja. To widzowie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.